Cześć, dobry, witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Rome dwa Total War, gdzie przygotowujemy się do zajęcia wschodu i nękamy troszkę Rzymian. Ponieważ aktualnie czekam, aż naprawi mi się flota w tym oto miejscu, a to jest jeszcze dwie tury.
Can I do for Egypt?
Mm, co, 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 co?
I live to serve Pharaoh.
E, tury, które pozostały do odzyskania pełni sił przez... O, nie. Dobra, to lecimy tutaj sobie w takim razie. Splądrujemy teraz tą osadę. Mhm, pięknie. A później wrócimy i splądrujemy ponownie to. <laughs> Będziemy tak biegać. I się zastanawiam, czy nie zniszczyć, czy nie zająć Karalis w takim razie. Mamy tutaj pełną armię.
Ready for orders.
Zrobimy sobie tak, powołamy tu flotę. Mhm. O, będzie to przywróć tradycję. Ma być flota. Stwórz armię. Czemu nie można otworzyć floty? Za mało... A, okej, za mało funduszy. To w takim razie muszę skończyć teraz odcinek. Nie, na pewno temu bohaterowi nie przypisano umiejętności. Komu?
I live to serve Pharaoh.
Ten dygnitarz, świetnie. Co by tu da? Szansa na zranienie wysłannika samoobrony, dziesięć procent szans na krytyczny sukces każdej akcji. Nie. Do samoobrony. Damy ci autorytet. Plus dodatkowo. Czy ty zbierasz podatki?
I live to serve.
Tak.
How can I assist Pharaoh?
Czy ty zbierasz podatki? Też. Świetnie. To damy ci teraz. Nie. Tego ci nie będziemy dawać.
I am no one.
Um, szpiega jeszcze byśmy sobie zrobili inaczej. Więc tak, ten szpieg niech sobie w ogóle wejdzie... O, on sobie pójdzie tędy.
Is there nothing new?
Będziemy zasuwać nim dalej.
There is honor in service.
Zobaczymy, co tu się kryje tak naprawdę. Czy Epir zajął wszystkie te tereny? Później, ma... gdzie mamy jeszcze szpiega?
I live to serve Pharaoh.
Tutaj mamy szpiega. Mhm. Mamy dwóch szpiegów, potrzebujemy trzeciego. To muszę sobie zapamiętać, żeby zwerbować na następnej turze trzeciego szpiega. Skończymy turę.
I flourish in your
Ciekawe, czy Rzym odbije swoje miasto. <laughs> Nie odbił! <laughs> Boże drogi. Głupota, głupota czasem tutaj sztucznej inteligencji jest porażająca. Mmm, bakteria sobie przyszła. Celtowie prowadzą najnudniejszą politykę na świecie. Nic nie robią kompletnie.
Mhm. Dzielnica biednoty znowu. A, dobra. W Neapolu to możemy. Opracowano technologię. Filozofia jeden, świetnie. Teraz zwiększenie rangi. Dobrze. Nieuchronny bunt. No to to oczywiście. Nawet lepiej. Jak ten bunt będzie. Bo nam na, i tak na tej prowincji nie zależy. A tutaj jest pełna armia się cofnęła, więc nic z tym nie zrobię. Ale mogę zrobić tak. Mogę uderzyć na Karalis. Lub mógłbym się cofnąć i zaatakować tę prowincję po tej stronie. I tak zrobię, wiecie? Więc tak. Tak. Zróbmy sobie całą naprzód. <clears throat> Zasuwamy w tą stronę. I co możemy sobie teraz rozwinąć? Um, hmm, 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 hmm. Co my tu mamy? Plus sześć procent do przychodów generowanych przez, przez kulturę wszystkie regiony, dziesięć procent do kosztów akcji politycznych, pięć procent do częstości występowania incydentów dyplomatycznych, minus pięć procent. E, archiwum ekonomiczne. pięć procent do kosztów działań wysłanników, pięć procent minus plus pięć procent do wysokości podatków, plus trzy do ładu publicznego wszystkie prowincje, plus pięć, minus pięć procent do współczynnika korupcji. Wiecie co, zrobimy to sobie. To mi da zadowolenie, które jest teraz dla mnie dość istotne. Tu zbudujemy sobie tą bibliotekę, żeby nie było, że nie słucham. Następnie podciągniemy sobie armię tutaj.
Gods guide my footsteps.
Podciągniemy sobie też armię w tą stronę może?
What can I do for Egypt?
O, interesujące. Dobra, nie. Tutaj sobie na pewno zwerbujemy kolejnych żołnierzy. Hmm, będą to jeszcze dwie falangi. Peltastów tutaj na razie nie mamy, więc będzie to jazda obywatelska. Jeden oddział jazdy obywatelskiej. Ale ulepszenie tego byłoby niegłupim pomysłem. Zbudujemy tutaj na pewno amfiteatr. Hmm. Zbudujemy sobie też koszary lepsze i megapolis. Może nie. Tutaj bym zbudował megapolis na pewno. czterysta sześćdziesiąt, ładnie. I teraz by trzeba było się nimi zająć. Możemy ich zaatakować tak naprawdę. Bo te armie... Gdzie, to, gdzie oni są w ogóle? Hmm, tak, ta armia Niech zasuwa na razie tutaj. Pięknie. Ta armia natomiast też niech zasuwa cały czas w tą stronę.
Gathering supplies, my lord.
Są już blisko, więc nawet jeżeli byłoby potrzebna jakaś naprawdę magiczna pomoc bardzo szybko, to oni są w stanie to zrobić.
How can I assist, Pharaoh?
Wy możecie zasuwać do Cyreny. Nie, inaczej zrobimy, wiecie co? Zasuwacie z powrotem tutaj. Zamienię te, bo tymi dwoma armiami zaatakuję Syrakuzy. I zajmę sobie Sycylię.
Fleet reporting, my
Więc Sycylia wtedy będzie moja. Mhm.
Can I do for Egypt?
I mamy tutaj możliwość awansu, więc tak. Damy ci oczywiście do dygnitarza i do dygnitarza.
To serve Pharaoh.
Pięknie. Coś jeszcze?
At your command.
Tak.
My lord.
Szpieg. Hmm. Szpieg to będzie miał oczko. Tutaj ci damy dziesięć procent szans na krytyczną, na krytyczny sukces.
At your command.
I cóż, koniec tury. Oni dalej nie odbili sobie Neapolu. Tam stoi armia. Nie no, spoko.
You have been blessed with courage, so will you not use that courage to help us?
Dołącz do wojny przeciwko Sparcie.
Attack these people!
Mm. Nie.
I fear my ancestors and spirits of the land.
I tak nie wpływa to jakoś negatywnie na nasze relacje, więc może być. Wysłanie armii do Sparty jest mi tak nie na rękę. Tak bardzo, to tak bardzo daleko <laughs> jest. Muszę całe morze przepłynąć, żeby do nich dotrzeć. Tym bardziej, że bije się z Rzymem aktualnie. Dobra. Umowa handlowa rozwiązana. Uuu, szkoda. Bunt. No i dobrze. Wynegocjowano pokój. Neapolis dzielnica biedoty, to wiemy. Co byśmy chcieli teraz stąd?
Ready for orders.
O, na przykład tutaj moglibyśmy zaatakować. Tryb domyślny. I zaatakować Karalis. Pięknie. Plus. Wy zasuwacie dalej tutaj.
Guide my footsteps. How can I assist, Pharaoh?
Orders. We fight for you, my lord.
Są te Syrakuzy. Boję się za bardzo stąd wypływać przez Syrakuzy. Nadwyżka populacji. W tym miejscu. Okej, no to co to jest? Osada cywilna. Bach. Bach. Nadwyżka populacji. Syria. Syria ma duże bonusy do... Co to jest? Co to jest? Co to jest? Co to jest? Dostęp do ulepszenia. Co to w ogóle jest? Handel lokalny, przemysł dziesięć procent. No to w takim razie kopalnie. Tutaj rozwiniemy sobie też kopalnię i dum, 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 dum. Przychody z rolnictwa. Rozwiniemy sobie to. Pięknie. A następnie osadę moglibyśmy zrobić, ale jeszcze momencik. Wypowiedziano wojnę. Stepowa horda, Kimeria. Czy może w takim razie Kimeria będzie chciała z nami teraz jednak pogadać?
Welcome. The day is already old.
A to dobrze, że oni się biją. Bo to mi bardzo jest na rękę. Aktualnie mnie nie zaatakują. Syrakuzy. Niezadowolona ludność. Gdzie? Tutaj. No ale już jest coraz lepiej.
Your command.
Więc nie płaczcie aż tak bardzo. Zwerbujmy sobie teraz. W tym miejscu mógłbym coś zrobić. Czy to biblioteka? Nie.
My lord.
Potrzebujemy więcej wojska.
Our lord needs good fighters.
<clears throat> Raz, dwa, trzy na pewno. I mogę cztery. I wypowiedzmy wojnę tym, bo nam się kończą, kończy czas na zadanie, na wykonanie zadania. Więc tak, robimy sobie teraz save'a.
Ready for battle.
Zapisz. Znów. Okej, idziemy tutaj. Macie jakichś sojuszników? Nic nie macie, kompletnie nic nie macie, więc ja wam po prostu wypowiadam wojnę.
The door is open to you, but if you wish to go beyond the courtyard wall, it is there.
Konfederacji nie będę wzywać. Pięknie. I teraz tak.
What can I do for Egypt?
Um, efekt. Stefanos.
Ready for battle.
Ireneusz.
What can I do for Egypt?
Ireneusz jest czyj? Stefanos. Stefanosie. Czy ty jesteś, Boże drogi?
We fight for you, my lord.
Stefanów. Um, Eurypides też jest nasz, chyba.
Ready for battle. At your command.
Eurypides. Nie, Eurypides nie jest nasz. Tylko ten jest nasz. No to w takim razie tym zaatakujemy. Stefanosem.
For honor and great glory!
Uj, uciekł. Pięknie.
Ready for orders.
Mhm.
I live to serve Pharaoh.
No to co? W takim razie my sobie podejdziemy teraz tutaj. Dziup.
Advance! I live to serve Pharaoh.
Um, o, będzie zasadzka. Pięknie. Dobra, Ireneuszu, wierzę w ciebie.
Sekhmet, give us strength!
Pięknie. Z takich rzeczy to będę korzystać.
Mhm. Zabij jeńców.
You have further orders?
Uciekaj, uciekaj.
For orders.
I weźmiemy sobie tutaj oczywiście jeszcze miasto.
Them cower before our might!
Miasto jest niebronione, dlatego zdecydowałem się na atak tą postacią. Okupacja.
Ready for further orders.
Bardzo ładnie.
Fight for me, my lord.
Mamy pięćset już za wykonanie zadania. I teraz mój Eukles. Tutaj. Zasadzka, pięknie. Mhm. Strać.
Ready for further orders.
Bardzo ładnie. Wódz trzeciej rangi.
Ready for battle.
Teraz ty.
Wipe them out!
Doskonale.
At once! We fight for you, my The way is blocked.
I jeszcze może się uda? <gasps> Nie, ale się uda to.
My lord.
Więc tak, my na pewno podejdziemy tu.
Make haste, men!
Ziup. Ty pójdziesz już w tą stronę.
Ready for battle. Destroy them!
Destroy them. To powinno mi podnieść znacząco siłę polityczną.
Your next command.
Bardzo ładnie. Nawet możemy jeszcze zaatakować.
Can I do for Egypt asks How much can I assist?
Do przodu. I ziup. Okej. Okupacja.
Ready for in the Pharaoh's name!
Pięknie. Plus ziup. Zasadzka. Bardzo ładnie.
Ready for
I w zasadzie zostali wykończeni. Wszystko zrobiłem, co tylko się dało. Muahahaha. A na nasze miasto zmienimy. Harmozja. O, pięknie. Dobra, to nie możemy zmienić. To wyrzucę, wyrzucę, to zmienię na jamy. Mhm.
How can I assist Pharaoh?
I w zasadzie zobaczmy. Ty dostałeś pewnie dużo punktów. O mój Boże. <clears throat> Wszystkie oddziały morale. Tych perków jest zdecydowanie za dużo. pięć procent walki w zwarciu dla wszystkimi, e, ze wszystkimi oddziałami, które walczą, dla wszystkich oddziałów, które walczą z ludami wschodu. Może być ciekawe. Co sobie weźmiemy? Więc tak, co możemy ci tu jeszcze dać? Na pewno wojownika. A na pewno żołnierza. Pięknie. Tutaj też chyba awans był.
You, my lord.
Okej, żołnierz. Tutaj wyrzuciliśmy ich praktycznie stąd.
How can I assist Pharaoh?
Świetnie, tutaj tak samo. Hmm, wyśmienici wojownicy. Damy ci wojownika. O Boże. Plus dwa do morale. Co tu jeszcze mieliśmy?
Mm, damy ci plus jeden do autorytetu.
Ready for
Ta armia też coś awansowała? Nie.
What can I do for Egypt?
Dobra. Więc tak, Eurypides. Tutaj mamy tego jednego naszego głównego Euklesa i
How can I assist Pharaoh?
Stefanos jakoś nazywał? Stefanos Eukles. Pura i Bam. Dobra.
What can I do for Egypt?
Który on jest? Który to jest teraz który?
At your command, to serve Pharaoh.
Eukles. Stefanos. Dobra. Znalazłem was. To jest ta armia i ta armia. A, więc będziemy musieli nimi sobie bardziej dynamicznie wojować. Ze względu na to, żeby mieć te wszystkie bonusy z polityki, by oni awansowali po prostu w szeregach i tak dalej.
Supplies, my lord.
I teraz dojdźmy sobie tą armią tutaj. Pięknie. Więc tak, ściągnęliśmy Atamasa i ściągnęliśmy Nikodros.
Egypt.
Mhm. Dobra, to będą kolejne armie pomocnicze w takim razie. Wróćmy na nasze morze i naszą, naszą flotę. Teraz.
Your orders, my lord?
O, w następnej turze dopiero będziemy mogli to zrobić. Dobra, <clears throat> to w takim razie. Tutaj kończymy turę. To jest po prostu idiot... Nie wiem, S I w tej grze nadal jest idiotyczne, jeżeli idzie o mapę kampanii. No, biegają w tej z powrotem, bez ładu i składu, bez jakiejkolwiek wykazywania inicjatywy, ofensywy, nic. No zobaczcie, no, Celtowie sobie zasuwają pół gry w tej z powrotem bez celu, na forsownym marszu, nic nie robią, nie prowadzą ekspansji. No to, to, mnie, to mnie wkurza akurat w tej grze i to, to jest bardzo słabo zrobione. Od czasu do czasu jakaś prowincja zostanie zajęta przez inną frakcję, ale generalnie to nudnie się, nudno się robi troszeczkę. Nawet powiem wam, że to prowadzenie bitew, co często mi zarzucacie, że ja nie prowadzę bitew samemu. Tu nie o to chodzi, żeby prowadzić bitwy samemu, bo te bitwy no, są proste do wygrania, tam niewiele daje frajdy mi to. Zabiera tylko czas tak naprawdę, bo my to wygramy tak czy siak i nie ma żadnego problemu z wygraniem tego. Zwiększenie rangi. Mhm. Dobra, intryga polityczna, skutek zabezpieczony awans. Wiecie co, zobaczmy to szerzenie pogłosek, to jest strasznie drogie.
Zabójstwo, Boże drogi. Masz jedną ambicję, jedną ambicję, jedną ambicję, dwa ambicji, trzy ambicji ty masz. Ciebie bym przekupił na naszą korzyść. Okej. Zabezpieczymy ci od razu awans. Tutaj też zabezpieczymy awans. Również. Chcę mieć ambitnych ludzi. To jest ambicja, to jest coś takiego, co jakby się... Ambicje mnoży się razy gravitas i wychodzi tyle, ile oni jakby naprawdę dostają. Dlatego wtedy jest łatwiej. Hmm, jeszcze bym sobie chciał zobaczyć tego Abresa. Przekupić. Pięknie. Zabezpiecz mu od razu awans. Dobra, moje stronnictwo już troszkę urosło w siłę. <clears throat> Super. Teraz tak, co możemy tutaj zrobić politycznie? Na razie nic. Mają pięćdziesiąt trzy, mamy czterdzieści siedem. Polityka. Na razie tracimy. W następnej turze zajmę się tym. Teraz jednak zajmiemy Karalis.
Blockading.
Poważnie? Dobra, w takim razie utrzymaj blokadę.
Forming a blockade.
I zrobimy sobie...
Any man who drops is left behind.
Ok, moglibyśmy tędy zaatakować. Zrobimy tak. Popłyniemy sobie tymi.
On the move, my at your command.
Mhm.
I don't care how tired you are.
Tutaj nawet na forsownym marszu możemy tak. Zaatakujemy po prostu stamtąd.
I live to serve Pharaoh.
A wy natomiast zasuwacie do Kartaginy.
Do your duties, man.
Pięknie.
At your command. We fight for you, my lord.
Ta armia trochę szkoda, żeby się marnowała. Dyplomacja. Zobaczmy. Arwenowie. Może wy będziecie w końcu chcieli coś ze mną...
I welcome you, worthy speaker.
O, pakt o nieagresji umiarkowany.
You're off.
Zajebiście. Umowa handlowa. Prawie tysiąc dodatkowego dochodu.
I am sure.
Nie chcecie, ale umowa handlowa, a ja bym wam za to... Uuu, no wysoka jest przecież.
I will take word of...
Przed chwilą nie chcieliście. Dobra, Arwenowie. W takim razie...
Welcome, worthy friend.
Sojusz wojskowy. Nie.
Let us break bread and drink ale before words pass our lips.
Sojusz obronny. Też nie. Mamy z nimi bardzo dobre relacje za to, że się bijemy z Rzymem. To mnie cieszy. Kto jeszcze? Kto nie lubi Rzymu? Epir lubi niestety Rzym. Massalia, Luzytanie nie lubią Rzymu, więc z nimi moglibyśmy spróbować porozmawiać.
You have the ear of my people.
Tutaj nie.
Do not waste words.
Umowa handlowa?
We are worthy of
Też niestety nie. Syrakuzy bardzo lubią się z Rzymem niestety.
Tu bym chciał z wami pohandlować.
Greetings. Do not waste time on ill-chosen words.
Okej. W takim razie z wami. Nie, z wami nawet nie mogę. Wracam jeszcze sobie na front wschodni. I co możemy tutaj zrobić? Mogę zwerbować sobie dodatkowe siły w tym miejscu. To będą po prostu no, dodatkowe falangi.
Come join our ranks. We fight for you, my
Tu natomiast zrobimy tak. <clears throat> Jest już plus piętnaście, świetnie. W takim razie myślę, że wysuniemy, zaczniemy wysuwać ofensywę w tym kierunku.
Live to serve.
Pięknie.
Ready for battle.
Wy natomiast zasuwacie sobie tutaj do Persepolis.
This a garrison?
A wy zaczniecie werbować kolejną armię.
I It is a great.
Świetnie. I koniec tury. Zobaczmy jeszcze, czy możemy kogoś awansować. Jest jedna osoba.
Ready for orders.
To jest szpieg. Mhm. I damy ci oczywiście do skradania się, jak zawsze. To jest chyba najlepszy, najlepsza rzecz, którą możemy u nich rozwijać, tak naprawdę. W tej turze będziemy musieli się zainteresować <clears throat> troszeczkę modernizacją nowych prowincji, które zdobywamy. Ale nie powinno być z tym wielkiego problemu.
My lord wishes to bestow coin on your people.
Czego chcecie? Traktat pokojowy w zamian za...
Accept it as a token of friendship.
<laughs> Nie, co ty? sześć tysięcy to ja więcej naturę ciągnę.
I think that
No, to nie jest dla mnie żadna a, zaleta. Mhm. To jest Neapol, tak? No to raczej nie ma szans, choć wiecie co? Na upartego. No nie, oni mają tutaj za dużo. Mhm. Harcownicy, italscy szermierze, oj, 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 oj. Jeden, jeden oddział sobie nie da z tym rady.
To znaczy, ja, kurde, na upartego to bym mógł, mógł z tym walczyć, mi się nie chce. I tak, ponieważ ja chcę stracić Neapol, ponieważ wtedy będę mógł go splądrować drugi raz. A utrzymanie Neapolu nie leży teraz w mojej mocy. To była, to był czysty zarobek, żeby tutaj zaatakować i poniszczyć mu infrastrukturę całą. Zwiększenie rangi, cudownie. Arystokrata. I mamy plus dwadzieścia pięć do przychodu z rolnictwa i plus cztery do ładu publicznego na turę. Super. dziesięć tysięcy dochodu. Teraz w takim razie lecimy tu. W tą stronę.
You have further orders?
Pura. I zróbmy tak. To wyrzućmy. Studnia. Co mi daje studnia? Plus dwa do ładu publicznego, plus dwa do rozwoju. Ble. To co to jest? Czy tutaj jest w ogóle jest jakiś... Tu nie macie żadnych zasobów, więc jest to trochę bezsensowne. Um, to też rozwalimy. To też rozwalimy. Inne rzeczy chcę tu pobudować, zdecydowanie inne.
For Egypt.
Um, czy to jest ostatnia prowincja z tej strony? Prawdopodobnie tak. Więc my sobie teraz przejdźmy tutaj, w tą stronę.
How can I assist?
Teraz od razu tutaj, żebyśmy im pomogli. Następnie te dwie armie zasuwają. Przepraszam was na chwilkę. I jedziemy dalej. Dobra, więc tak, tutaj kontynuujemy od razu. Pójdziemy sobie tędy.
Waiting for more orders.
Stefanos, Ireneusz. Znowu zapomniałem, który jest który. Stefanos, dobra. Stefanos jest tym, który powinien atakować.
How can I assist, Pharaoh?
Więc tak, ty zasuwasz pierwszy.
My lord.
Tobie ciebie postawimy od razu z tyłu.
At your command. Ready for further orders.
Um, ciebie można by też zaatakować.
Ready for battle.
Tak, pójdziemy sobie tędy.
Asks much we fight for you, my
Um, to jest plus trzydzieści dwa, nie musimy tutaj stać.
We cannot.
Ładnie.
Ready for battle.
Tego nawet moglibyśmy już zmodernizować sobie troszeczkę. Idź do Persepolis. I a, w zasadzie tutaj nic nie będziemy robić z tym. Ta cała armia. Niech się przygotuje jeszcze dwie falangi.
Requires noble
W tym miejscu natomiast więcej
Our Lord needs good fighters.
tych. I teraz by trzeba było zwerbować szermierze w kolczugach by się przydali. Tu mamy falangi, falangici w kolczugach. Uuu, zajebiście. Możemy nawet słonie zwerbować. Pięknie, ale peltastów mi niestety brak. Zamiast peltastów zwerbuję sobie słonie. Afrykańskie słonie, ale to nie są bojowe, to są to małe słonie. Hmm.
Okay, zrobimy tak. I zacznijmy modernizować. Co tutaj byśmy chcieli zrobić? Tutaj przede wszystkim to jest... Wiecie co, jamy zbożowe to zrezygnuję z tego i zrobimy sobie tak. Tutaj wyrzucimy, bo tu jest bonus do przemysłu. Weźmiemy tak, tak, to ulepszymy. Tutaj do szerzenia kultury. Świetnie. W następnej turze zajmiemy już to miasto nabrzeżne i będziemy mieć całą dolną prowincję. Te dwie armie zajmą natomiast resztę, te cztery miasta i na tym się skończy panowanie tak naprawdę w tym rejonie przeciwnika. W B A M natomiast, nie, tutaj w Pura. Pura najgorzej będzie, bo będziemy musieli sobie zostawić na razie jedną armię do pomocy. Mhm. Wróćmy na razie tutaj. Czy mogę już nim poruszać się? Mogę.
Reporting, my lord.
<clears throat> Cudownie. W takim razie robimy tak. A cała naprzód.
Go, or feel the kiss of the What can I do for Egypt?
Ziup. Ziup. Wielka flota.
Yes.
Teraz spróbujemy zaatakować.
None shall pass.
Piechoty strat brak. Okupacja.
Fleet
Bardzo ładnie. Lazurowy przepływ. Zwiększenie rangi.
I live to serve Pharaoh.
Mhm. Więc tak, wamy to na pewno wejdziemy sobie tutaj na ląd, byście mogli się zregenerować.
Disembarking. Yes. Turning to shore.
Świetnie.
We fight for you, my lord. I live to serve Pharaoh.
Teraz, co mamy w Karalis? Karalis mamy dzielnicę biedoty, którą wyrzucę i na to miała na razie stać.
Your orders, my lord?
A tutaj natomiast będziemy mogli sobie wreszcie coś zbudować. Co mamy? Wytrawni strzelcy. cztery procent strzałów na minutę dla wszystkich okrętów wsparcia, cztery procent strzałów na minutę dla wszystkich okrętów artylerii. Weźmiemy to. Wojownik. Marynarz plus dwa do zapału, jako dowódca floty, plus dziesięć procent do premii do taranowania dla wszystkich oddziałów, tylko flota. Bierzemy. Natomiast w tym miejscu, w następnej turze powołamy sobie kolejną armię.
Ready for orders.
Tym razem będzie to flota, bo mogę to, ile mam armii? Mogę mieć jeszcze pięć flot. I myślę tak, że to jest raz, dwa, tutaj jest też z jedną flotę, tutaj bym jedną flotę powołał. Mamy dużo pieniędzy, które chciałbym spożytkować. I jak widzicie, nasze państwo już rozrasta się na gigantyczne tereny. Mhm, pięknie. No i cóż, tutaj w takim razie podziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hejpa!